My jesteśmy wojownicy, niech drżą wszyscy przeciwnicy. Zniszczymy króla gwiezdnego, na tron wsadzimy własnego. Nic nas nie przeraża. My jesteśmy wojownicy, niech drżą wszyscy przeciwnicy. Zniszczymy króla gwiezdnego i wybierzemy własnego. Oni tylko udają odważnych.
Che succede? Perché
Co ci jest? Boli mnie brzuszek. Zjadł za dużo chińskich ciasteczek.
Che dici, quali sottaceti?
Co to za ciasteczka? Nie wiemy, przyniósł je posłaniec z cukierni. Nam nic nie jest.
Oh, Sabato sta pagando la tua ghiottoneria.
Musiały mu zaszkodzić. Cierpi biedaczek. Boli, jestem bardzo chory.
Oh, stai buono, Sabato, non ti agitare.
Co teraz?
Oh, non abbiamo neanche i soldi per le medicine.
Nie potrafię mu pomóc. Mnie też zaczyna boleć. Za chwilę wszyscy zaczniemy jęczeć, ale ja mu pomogę. Mam wspaniałe lekarstwo.
Anche voi. Che cosa hai in mente di fare con quella siringa?
Zabierz tę strzykawkę. Ten zastrzyk podziała natychmiast.
Ma tu sei impazzito, non vedi quanto è grande quella siringa?
Nie zbliżaj się. Co to za lekarstwo? Doskonałe, zabija wszystkie owady, niszczy bakterie. Malowidła z Altamiry.
Sarebbe meglio che ti mettessi una tazza di parivellato e non un fialo antinsetticida.
Co za głupie pomysły, chcesz go zabić? Wynoś się. Przepędziłem tą miksturą niejedną chorobę. Dzień dobry. W tym domu zawsze dzieje się coś dziwnego. Przykro nam, ale mały Sobota bardzo cierpi. Współczuję mu, znam doskonały sposób na uśmierzenie bólu. Co pan robi? Nie bójcie się, to specjalny masaż. Znam się na tym. To cudowna kuracja.
Lo lasci stare!
Puść go! Nie chciałem go skrzywdzić. Spokój, mogłeś go zabić. Zasłużyłeś na karę. Jego boli brzuch. I to bardzo. Brzuch? Myślałem, że mięśnie. Też coś. Nie.
Non farlo scappare!
Teraz sobie pomóż. Czas zmykać.
Voi due sarete nel futuro esercito di Calendar.
Już nigdy tu nie przyjdzie. Pomóż mi. Pomóżcie, umieram.
Quasi quasi ti dimenticavo, Sabato.
Nie wiem jak.
Principessa Lunedì, ditemi come sta Sabato?
Jak czuje się książę Sobota?
Ho scalato la parte più pericolosa del Monte Susa per prendere quest'erba medicinale.
Przybyłem najszybciej jak mogłem. Mam niezawodny środek.
Eccola qui.
To magiczny kwiat z mojego ogrodu.
Pare sia la migliore per il dolore.
Przyrządzimy z niego zupkę.
Su, buono Sabato, apri la bocca, su.
Otwórz buzię.
Nie wierzę mu. Pozuje na wielkiego medyka. Już mi lepiej. Mogę nawet klepać się po brzuszku. Coś takiego. Zna magiczne sztuczki. Zawsze czymś nas zaskoczy. Wiadomość. Paw kosmosu znajduje się w Hiszpanii w jaskini Altamira, gdzie odkryto niezwykłe rysunki prymitywnych ludów. Wzywamy was, przybywajcie.
Andiamo a prenderlo.
Bierzemy kurs na Hiszpanię. W drogę, w drogę.
Ehi, apra la bocca, così guarirà subito, capo.
Proszę. Musi pan jeść, by wrócić do zdrowia.
Qualche volta mette la testa fra le nuvole, capo, ma come si fa a cadere così dalle scale?
Tak się pan potłukł, spadając ze schodów. Chyba coś pan ukrywa.
Stia calmo, si è drogata la mascella e non può parlare.
Proszę nic nie mówić. Najważniejsze, by wrócił pan do zdrowia.
Calmo, eh?
È vero, ora apra la bocca.
Szeroko usta.
Oh.
Co to?
Cosa c'è?
Pójdę zobaczyć.
E capo, adesso si faccia un bel pisolino, eh?
Zaraz wracamy.
Torniamo subito, a dopo. Altamira in Spagna?
Altamira w Hiszpanii.
Altamira è famosa per i disegni nelle caverne.
Altamira to słynna jaskinia.
Sì, proprio così.
Właśnie, na jej ścianach znajdują się wspaniałe rysunki zwierząt.
Una renna dal naso rosso disegnata in una caverna.
È quello il Cosmo Pavone.
Tam jest paw kosmosu.
Beppe, Tina, c'è poco tempo, dobbiamo sbrigarci.
Boję się, żeby ktoś nas nie uprzedził. Ruszamy.
Andiamo!
Eccoci nel 1902.
Znajdujemy się 900 kilometrów od domu, w Hiszpanii, we wspaniałej i tajemniczej jaskini Altamira.
Qui ci troviamo ad Altamira, in Spagna.
Presto, andiamo in quella casa a ripararci dalla pioggia, siamo già inzuppati d'acqua.
Schowajmy się, leje jak z cebra. Zapraszam pod parasol, zmieścimy się we trójkę.
Che previdente, ma non preoccupatevi, la principessa non ha bisogno del vostro ombrello.
Księżniczka nie potrzebuje twojej opieki, ja się nią zajmę. Działa mi na nerwy. Lepiej pomyślę o czymś zabawnym. Oto pokaz października. Tak zakłada opaskę na głowę normalny człowiek? A tak październik.
Ora vi continuo la storia.
Kontynuujemy naszą podróż.
Questa è la villa dove vive il visconte Don Marcelino Santura.
Jesteśmy w pałacu hrabiego Marcelino Santuro.
E questa è Maria, 18 anni, colei che 13 anni fa, insieme a suo padre, trovò i disegni nella caverna.
To jego córka Maria, ma 18 lat. Kiedy była dzieckiem, ojciec zabrał ją do jaskini. Przenieśmy się teraz w przeszłość.
Ora facciamo un passo indietro.
Maria, fai attenzione.
Uważaj, Maria.
Certo, papà.
Dobrze, tatku.
Papà, senti, è vero che qui furono seppelliti degli antichi attrezzi?
Czy to prawda, że w takich miejscach żyją nietoperze? Tu ich nie ma, sprawdziłem.
Non ne sono molto sicuro, ma credo di sì. Studiando l'era glaciale si ritrovano testimonianze di questo.
Ale mogą być inne zwierzęta. Nie zrobią nam krzywdy. Tam coś przeleciało.
E di che ormai qui non vive più nessuno.
Tu nie ma nietoperzy.
Andiamo un po' più avanti.
Va bene.
Wierzę ci, tatku.
Ah! Ehi, guarda laggiù sulla pietra una mucca!
Tam na skale jest krowa.
<laughs> Non dire sciocchezze, Maria.
Niemożliwe.
Questo non è possibile.
Ma dico sul serio, guarda laggiù, quella è una mucca!
Spójrz, to krowa.
Ma no, forse una stalattite che sembra...
Coś ci się przywidziało.
Non è bella,
Wygląda jak prawdziwa. Pewnie rysowali ją jacyś prymitywni ludzie.
Non credo, mia piccola, ma forse nell'epoca glaciale questa grotta era abitata da uomini.
Tak, to rysunek namalowany w epoce kamienia łupanego. Kiedyś mieszkali tu ludzie.
Beh, è andata così.
To prawda.
E così sei stata tu a scoprirli, vero? Le mie congratulazioni.
Więc to ty dokonałaś tego odkrycia? Gratuluję.
Ma l'Accademia non volle credere a mio padre, che morì prima di riuscire a convincerli.
Dziękuję, ale Akademia nie uwierzyła memu ojcu.
Credo che la sua morte sia stata causata dal dolore di non essere stato creduto per questa grande scoperta.
Zniknął, bo czuł, że nikt go nie rozumie.
Oh, no.
E io ho giurato che farò quello che lui non è riuscito a fare.
Dokończę jego dzieło. Przekonam świat, że to autentyczne malowidła.
Farò conoscere al mondo intero questi
Giusto, fai bene, devi sbattertene degli accademici.
Musisz walczyć z ludźmi z Akademii.
Settembre, quando imparerai a usare un linguaggio più consono a delle belle ragazze.
Zachowuj się jak należy wobec dobrze wychowanych panienek.
Oh, non sia gelosa della sua bellezza, principessa.
Wiem, jak zachowywać się wobec pięknej kobiety, która dokonała takiego odkrycia.
So io come comportarmi e quale linguaggio usare con le belle ragazze.
Jestem archeologiem.
Il mio è il linguaggio di un esperto archeologo.
Oh, davvero?
Naprawdę?
Proprio così, non è vero?
Oczywiście, prawda?
È vero! Beh, Maria, che ne dici di mostrarci la caverna?
Pokażesz nam jaskinię, Mario?
Siamo desiderosi di scoprire anche noi i tesori che solo tu e tuo padre avete potuto ammirare e ci piacerebbe provare che voi avete ragione.
Chcielibyśmy obejrzeć te niezwykłe malowidła. Może znajdziemy coś, co przekona ekspertów o ich autentyczności. To dobry pomysł, prawda?
Ah, con piacere, sarò pronta tra pochi istanti.
Z przyjemnością. Zaraz będę gotowa.
Sì, ma sbrigati!
Nie śpiesz się, mamy dużo czasu.
Credo di avere corso un po' troppo, bisogna avere una certa pazienza con certe persone.
Trzeba było ją zatrzymać, zdobyć jej zaufanie.
Forse è così, ma in fondo siamo stati fortunati. Chi è meglio di lei come guida?
Chętnie przyjęła moją propozycję.
Come avrebbe potuto da solo entrare nei meandri di quelle caverne?
Wkrótce będziemy sławni i bogaci. Będziemy właścicielami tej jaskini.
Ehi, piove a catinelle, questa è una tempesta.
Ale szleje, nie możemy się teraz ruszyć.
Siamo qui al riparo. Chissà quale sarà la caverna che ci interessa.
Poczekamy, aż przejdzie, na pewno jeszcze tam nie dotarli.
Non possiamo stare qui, dobbiamo arrivare prima di lunedì.
Trzeba się śpieszyć, musimy dotrzeć do jaskini przed tą bandą.
Non preoccupatevi, principessa Domenica, anche loro avranno dei guai con questa pioggia.
Na pewno jeszcze ich tam nie ma. Przy takiej pogodzie nie dotrą tam tak prędko.
Troviamo un riparo.
Ottima idea, qui tra poco scoppierà il diluvio universale.
Czuję, że będzie wielki potop.
Ma dove sono?
Mamo, gdzie ja jestem?
Stai bene ora? Hai corso un bel rischio.
Spokojnie. Jesteście u starego Corsa Beriska.
Che cosa è successo? Ci ha colpiti un fulmine.
Non è proprio così.
Co się stało? Pamiętam, że uderzył w nas piorun.
Il fulmine ha colpito un albero vicino a voi.
Uderzył w drzewo obok. Gdyby trafił w was, nie byłoby was tutaj.
Se vi avesse colpito, ora sareste morti.
Senta, è stato lei a darci riparo in questa casa?
Pan nas uratował? Jak mamy dziękować?
Fra poco mangerete.
Nie ma sprawy.
La minestra calda è quasi pronta.
Mój dom jest otwarty dla dobrych i uczciwych ludzi.
Voi siete stranieri, non è vero?
Nie jesteście stąd, prawda?
Che cosa ci fate da queste parti?
Noi veniamo da lontano, siamo venuti per vedere i famosi dipinti delle caverne di Altamira.
Przybyliśmy z daleka. Chcemy obejrzeć słynne malowidła w jaskini Altamira.
I disegni delle caverne.
Znam je.
Oh, non fatemi ricordare.
Nie przypominajcie mi o nich.
Non mi fate ricordare.
Che cosa c'è che non va?
Co się stało?
Ditelo, vi ascoltiamo.
Proszę powiedzieć, pomożemy panu.
È doloroso perfino il ricordo. Sono passati già diversi anni e ancora non si è cancellato il dolore per quella triste storia.
Mówienie o tym sprawia mi ból. Ukryłem się tutaj, bo dość miałem cierpienia i upokorzeń.
Se non avessi trovato l'entrata della caverna, il visconte e sua figlia non avrebbero fatto quella brutta esperienza.
W wieku 27 lat przeżyłem coś, co okazało się dla mnie i mojego dziecka wielką pomyłką.
La bambina, Maria, vide quei disegni.
Pewnego razu mała dziewczynka Maria ujrzała na ścianach jaskini rysunek krowy.
E poi tanta gente da tutto il mondo venne a vedere.
Zjechali się ludzie z całego świata, żeby obejrzeć wszystkie te malowidła.
Perfino il re visitò la caverna.
Przyjechał nawet gubernator.
Il Visconte e Maria erano felici,
Wicehrabia i jego córka byli szczęśliwi.
finché l'Accademia decise che i disegni non erano autentici.
Ale ludzie z akademii orzekli, że rysunki nie są autentyczne.
Il Visconte fu accusato di falso e provò in tutti i modi a dimostrare la sua innocenza, ma morì prima di riuscire.
Wicehrabia nie zgadzał się z nimi. Pragnął udowodnić, że jego odkrycie jest prawdziwe. Maria robiła wszystko, by ratować reputację ojca, ale ludzie byli okrutni.
Maria ha provato in tutti i modi a salvare la reputazione del padre, ma la gente è ancora molto dura con lei. Ah, chi arriva?
Ktoś nadchodzi.
Oh, ecco Maria. C'è qualcuno con lei.
To Maria.
Forse sono diretti verso la caverna dei dipinti.
Nie jest sama, pewnie chce komuś pokazać jaskinię.
Beh, sbaglio, sono lunedì e la sua crisi.
Przecież to banda księżniczki Poniedziałek.
No, non sbagli, sono loro.
Masz rację, to oni.
Dobbiamo muoverci per arrivare primi alla caverna.
Musimy dotrzeć do jaskini przed nimi, robocie.
Avatar robot!
Gotowy.
Meraviglioso.
Oto najstarsza sztuka świata.
Ecco l'arte più vecchia del mondo, l'arte dell'epoca glaciale.
Epoka kamienia łupanego.
È vero, se riusciamo a staccare queste rocce potremo vendere i dipinti e fare un sacco di soldi.
Jeśli odłupiemy kawałek skały, zdobędziemy dużo forsy.
Maria, ci devi subito dire dov'è quel dipinto con una renna dal naso rosso.
Mario, gdzie jest namalowany renifer?
La renna dal naso rosso?
Renifer?
Sì, il Cosmo Pavone si è trasformato nella renna dal naso rosso, per cui dici dov'è.
Paw kosmosu przemienił się w renifera. Mów, gdzie on jest.
Ma voi chi siete? Non siete amici.
Nie jesteście przyjaciółmi, obiecaliście mi pomóc.
Mi avete detto che mi avreste aiutato a provare l'innocenza di mio padre, ma credo che abbiate mentito.
Widzę, że oszukaliście mnie.
Sarebbe lungo spiegarti chi siamo e non abbiamo tempo da perdere, per cui dici dov'è la renna.
Nie mamy czasu na wyjaśnienia. Mów, gdzie jest renifer.
Non ve lo dico.
Nie powiem. To się jeszcze okaże.
Bene, adesso vediamo se lo sai o no. Non posso, non ho mai visto un disegno simile.
Nie widziałam w jaskini takiego rysunku.
In questa caverna non esiste, ve lo giuro. Sì che l'hai visto, cara.
Na pewno widziałaś, moja droga.
Allora come va?
Jak leci?
La tua presenza mi innervosisce e mi rende
On doprowadza mnie do szału.
Settembre non è il momento di saltellare, fai qualcosa.
Nie gadaj, tylko działaj, tak jest.
È vero, agisco subito.
Fermi!
Ah?
Domenica!
Niedziela.
Signore e signori, ecco l'ultima invenzione di Beppe, l'arma numero 0014.
Proszę Państwa, oto ostatni wynalazek Beppe. Broń 0014, a teraz zobaczycie, jak to działa.
Ora, mio caro avversario, ti farò vedere come funziona. Osservatela, non è carina settembre.
Podoba ci się?
Assolutamente, le vostre invenzioni sono fanciulle.
Wasze wynalazki są do niczego. Co powiecie na wybitne dzieło października?
Guardate questa com'è divertente, è già ottobre.
Ora diamoci da fare.
Załatwione, ruszamy. Tak jest.
Non rinuncio, devo arrivare prima di loro.
Odpowiecie mi za to. Nie podoba mi się tutaj.
E a me non piacciono i posti dove si possono incontrare i fantasmi.
Mnie też. Mam wrażenie, że zaraz stanie się coś strasznego.
Guardate laggiù, c'è la renna col naso rosso!
Spójrzcie, tam jest renifer.
Dov'è?
Gdzie? Tam.
È vero, è lei, è meravigliosa.
Rzeczywiście, jaki śliczny.
Bene, principessa, ora la prendo.
To teraz możemy go zabrać.
Oh, attenti, sta scappando!
Co to, skała przemienia się w pawia.
Dobbiamo inseguirla presto, settembre!
Wrześniu, szybko. Musimy zobaczyć, dokąd leci.
Oh no, c'è sfuggito di nuovo.
Straciliśmy taką szansę. Co to za muzyka?
Cos'è questa musica?
Tajemnice i sekrety ukazują nowe światy. Ja, obrońca uciśnionych, przybywam, by ich bronić. Nie bój się, księżniczko. Sam się boisz. Wrześniu rozkazuję ci bronić nas.
Tipo di protezione non mi interessa.
Mi preoccupo di salvare il tuo fisico.
Obronię cię własnym ciałem.
Pensa al fisico tuo.
Myślisz tylko o sobie. A gdzie nowa broń?
Va bene. Piripi, piripo, che ne so, vincerò lo sai, insieme le battaglie sono tante.
Biripi, biripo, kto zwycięży, kto, ach, kto? Niech się przygotuje do walki nowy gigant.
Vieni avanti, macchina gigante.
Gli ho detto.
Yattodetaman. Musimy wezwać Gwiezdnego Króla. Tajemnicą i zaklęciem do przybycia cię zachęcę. Przybądź królu do pomocy, uczyń wszystko, co w twej mocy. Kto mnie wzywał? Słyszałem dwa głosy.
Qui vi parla il reporter Nando Martellotti.
Tu wasz reporter Nando Martelotti.
Come per ogni settimana siamo presenti nel campo di battaglia per assistere allo scontro fra i due titani.
Znajdujemy się na polu bitwy. Za chwilę rozpocznie się pojedynek. Na prawo mechaniczny żółw Września.
Qui alla mia destra c'è la macchina robot di settembre.
Principessa, oggi il robot è ispirato ad Aro Roca, che è un'antica favola giapponese del drago e del cavaliere, che sicuramente molti di voi conoscono.
Obawiam się, że nie jest w najlepszej formie. Dawno nie walczył. Mam nadzieję, że rozpozna wroga. Ty głupcze.
Guardate attentamente, vi ricorderete di quando eravate bambini.
Na wszelki wypadek pomyślałem o małych.
E va bene, non perdiamo tempo, sentiamo cosa dice l'oracolo.
Powinni pomóc ojcu. Posłuchajmy laleczki.
Ehi, un sandalo di legno che vola!
Widzę jakąś tabliczkę.
Oh, mamma, quando vola è proprio tremendo.
To oznacza, że najbliższe godziny mogą nie być dla nas łaskawe.
Noi non temiamo nessuno, sfidiamo anche il destino.
Nie musimy wierzyć. A co wróżą nam żabki?
Ah, benissimo.
Znakomicie.
Guardate!
Z łatwością rozrywa sznury.
Tutto ok, avanti con la roba speciale.
Mamy dla niego niespodziankę.
Fino ad ora abbiamo lasciato il polso al nemico, è vero,
Rozleci się na kawałki, prawda, Wrześniu?
A dire la
Settembre?
Ta broń go nie powstrzyma, jest silniejszy i wkrótce nas
verità, Kingstar non è del tutto antipatico.
Sei uno stupido.
zniszczy. Ty głupcze.
Scusatemi.
Wybaczcie, wypróbujmy naszą niespodziankę.
E ora la specialità della settimana.
Svelto, sei troppo lento, quel gattino sta diventando furioso e attacca.
Zaraz wpadnę w szał. Na tobie nie można polegać.
Non voglio perdere la battaglia anche questa settimana!
Io mi sto dando molto da fare, ma i robot di oggi è un po' complicato, io ho bisogno di tempo.
Wymyśliłbym coś super niszczącego, ale potrzebuję czasu.
Finalmente si stanno muovendo.
W pierwszym starciu żółw przegrał.
Forse i due avversari si stavano studiando prima di sferrare l'attacco.
Trudno zwyciężyć Gwiezdnego Króla. Jego zwycięstwo jest przesądzone.
Eccoli qui.
Za chwilę nie będziesz już taki odważny.
Ah, caro mio bello, non sempre si esce vincitori.
Tym razem nic cię nie uratuje.
Questa volta sarai tu a indossare gli abiti della sconfitta.
King Star si trova nei guai seri, è diventato improvvisamente vecchio e gli stanno crescendo dei peli su tutto il corpo che sembrano di ferro arrugginito.
Oto Gwiezdny Król. Wrzesień chce zniszczyć jego pancerz, ale król jest nieustraszony, nie przeraża go żadna broń.
Anche per King Star sarà difficile combattere in queste condizioni.
King Star cerca di contrattaccare con tutte le sue forze.
Użyj wszystkich swoich sił.
È ora di chiamare Sagittarius, presto!
Wezwij skrzydlatego konia.
No, non farlo, ti prego, fermati dove sei!
Boję się tego konia.
Non abbia paura, di sicuro non sarò sconfitto da quel bamboccio.
A ja nie. Powinniście mieć więcej zaufania do mnie.
Deve avere un po' di fiducia nei miei mezzi, ecco.
Hai qualche trucco particolare per sconfiggerlo?
Teraz to będzie na pewno coś super.
Oh, la mia genialità è andata oltre ogni immaginazione.
Jasne. Specjalnie dla Gwiezdnego Króla.
Quello scrigno esploderà non appena verrà toccato dalla spada di King Star.
Czuję się dumny ze swojego wynalazku.
È talmente stupido che poi, preso dal panico, si metterà a combattere contro qualsiasi cosa.
Zaraz rozerwię go na strzępy. Tylko kretyn może spodziewać się innego efektu.
Non le sembra un buon piano?
C'è qualcosa di strano.
Pojawia się coś dziwnego.
Non usare la spada, dai un calcio!
Nie używaj miecza. Podnieś kopyto.
Ma perché non ha usato la spada? Ora lo colpisce se sta cretano che...
Nie pomyślałeś, że kopytem można też walczyć? Skierował bombę w naszą stronę.
È strano tutto questo.
To bardzo dziwne.
Ah,
Oto jestem.
Oh, aspetta, per favore, un momento, non puoi ucciderci!
Błagam, nie niszcz nas. Zasłużyliście na karę. Nie zabijaj nas.
Oh, questo è troppo, ora che abbiamo deciso di andare a vivere su un'isola deserta e non potremo fare del male a nessuno, coltiveremo banane e ortaggi, perdonateci!
Będziemy twoimi sługami. Już nigdy nikogo nie skrzywdzimy. Wyślij nas gdzieś daleko, ale daruj nam życie. Przepraszamy. Nie chcę przeprosin.
sì, ha ragione, ma vedrete come vivremo d'ora in poi e saremo irreprensibili in tutto.
Zrobimy wszystko, co chcesz. Zniesiemy wszystko.
Ah, saremo come le scimmie e vi promettiamo di vivere con quello che la natura ci
Zamień nas w małpy. Będziemy żyć blisko
King
offre.
natury, jak nasi przodkowie.
Star, tra di noi ci sarà soltanto amicizia e rispetto.
Zrób to, Gwiezdny Królu, miej litość. Będziemy żyć zgodnie z prawami natury.
Pregheremo sotto la luce del sole e mediteremo con la luce delle stelle.
Słońce będzie naszym panem, zamieszkamy w jaskini przy ognisku.
Disegneremo e vivremo in pace. Abbiamo solo voglia di stare tranquilli, King Star.
Zlituj się.
E va bene.
Dobrze.
È questo il modo in cui vivono le persone innocenti, in armonia completa con la natura.
Ludzie dobrzy powinni żyć w harmonii z naturą.
Io odio i peccati e non i peccatori, non dimenticatelo.
Nienawidzę grzechu, nie grzeszników.
Znowu coś wymyślicie. Nie możecie powstrzymać się od czynienia zła? To nie nasza wina, już tacy jesteśmy. Cisza. Jestem wściekły. Żegnajcie, przyjaciele, zawitamy do was jeszcze, że jesteśmy źli, nie wierzcie. Nie wierzcie też, że Gwiezdny Król jest odtwórcą tylko dobrych ról. Zdobędziemy Królestwo Kalendarza. W życiu przecież różnie się zdarza.
Maria, devi stare tranquilla ora.
Nie martw się, Mario.
A quanto pare ci sono le prove che i tuoi dipinti nella caverna sono autentici.
Mamy dowody, że te rysunki są prawdziwe. Cieszysz się?
Sei felice ora? Ah, sì, sono felice.
Bardzo. Gratuluję.
Ah, eccoti qui, bamboccio.
Gdzie zniknąłeś?
Vorrei sapere dove ti eri cacciato.
Nigdzie cię nie widziałam.
Ah, guardate, l'arcobaleno.
Spójrzcie na tęczę.
E dopo poco tempo si riconobbe ufficialmente che i dipinti erano realmente stati fatti da uomini primitivi e così fu salvato l'onore del padre di Maria.
Wkrótce rysunki w jaskini zostały oficjalnie uznane za dzieła sztuki ludzi prymitywnych, a honor ojca Marii został uratowany.
E finché la gente nel mondo ricercherà la verità, il Cosmo Pavone continuerà i suoi viaggi nel tempo.
Dopóki ludzie będą uparcie dochodzić prawdy, dopóty paw kosmosu będzie w ciągłej podróży. Gdzie jesteś, pawiu kosmosu?
Cosmo Pavone, ma dove sei?
Czy ktoś z was, przyjaciele, nie widział go przypadkiem?
Chi di voi l'ha visto?